Belfast, stolica i zarazem największe miasto Irlandii Północnej położone nad rzeką Lagan. Nieco ponad 350 tysięcy dumnych mieszkańców tego regionu każdego dnia przykłada się do jego rozwoju. Przemysł lotniczy, elektroniczny, nawozów sztucznych oraz stoczniowy. To przecież w Belfaście, w tamtejszej stoczni Harland and Wolff zbudowano Titanica. Tam też powstawały takie jednostki jak Britannic i Olympic. Ale w 1994 roku miasto zasłynęło z zupełnie innego powodu. To właśnie tam doszło do napadu, który zakończył życie spokojnego i lubianego mieszkańca. Kto chciał jego śmierci? Komu zależało na pozbyciu się niegroźnego obywatela? I dlaczego zamaskowani sprawcy wtargnęli właśnie do jego mieszkania? Przypadek? Pomyłka? A może skrupulatnie zaplanowana intryga? Witajcie, ja nazywam się Łukasz Tusiński i zapraszam Was na dzisiejszy podcast. Zanim zacznę, chciałbym podziękować kolejnym osobom, które zdecydowały się dołączyć do kanału kryminalnego i wspierają mnie swoimi subskrypcjami. Całkiem niedawno świętowaliśmy 100 tysięcy subskrybentów, a dziś jest już nas ponad 110 tysięcy. Dziękuję Wam za wsparcie i namawiam kolejnych, aby dołączyli i pomogli w rozwoju tego kanału. Jest ciepły czerwcowy wieczór 2004 roku. Jacqueline wraca do domu. Tego dnia zaprosiła męża na romantyczną kolację przy świecach. To miała być randka, która otworzy im nową kartę wspólnego życia. W ich małżeństwie od dawna się nie układało, a Jacqueline postanowiła zawalczyć o to, co sama zniszczyła. Po kolacji para udała się jeszcze do pobliskiego pubu. Paul wypił kilka drinków. Nie miał mocnej głowy, więc szybko odczuł ich działanie. O godzinie 1:40 stwierdził, że ma dość. To był jego wieczór. Jacqueline piła tylko bezalkoholowe napoje, bo była kierowcą. Paul upierał się, aby poszli pieszo do lokalu, w którym się bawili, bo ten znajdował się zaledwie kwadrans spokojnego marszu od ich domu. Ale Jacqueline chciała jechać samochodem, upierała się przy tym.
5 minut później zatrzymali się pod domem. Jacqueline otworzyła drzwi i wpuściła przodem swojego męża. Ten wszedł do środka, włączył światło i dostrzegł stojącą przed nim postać. Wysoki mężczyzna, cały ubrany na czarno. Na głowie miał kominiarkę, spod której wystawały tylko oczy. W dłoni trzymał kij bejsbolowy. Paul stanął jak wryty, ale zanim zdążył się zorientować w sytuacji, napastnik uderzył go w głowę. O godzinie 2:44 oficer dyżurny lokalnej policji odebrał dramatyczny telefon. To Jacqueline rozpaczliwie wzywała pomocy. Wykrzykiwała, że ktoś włamał się do ich domu i porwał męża. Ona sama jest skrępowana. Widziała, jak dwóch sprawców wrzuciło jej męża do bagażnika i jego suwa i odjechali. Policja natychmiast zareagowała. Patrole zorganizowały blokady, a każdy podejrzany samochód był dokładnie sprawdzany. Toczyła się walka o życie człowieka. Ktoś go porwał i widocznie działał pod wpływem jakichś emocji. Gdyby śledczy dowiedzieli się, z jakich pobudek działali porywacze, byłoby łatwiej prowadzić poszukiwania. Paul nie miał wrogów. Nie był nigdy karany i nigdy nie przewijał się w materiałach policyjnych. Był normalnym, ciężko pracującym obywatelem, który nigdy nawet nie dostał mandatu. Tym bardziej trudno było odgadnąć, dlaczego napastnicy działali w taki sposób. Gdy jedna grupa policjantów penetrowała okolice, śledczy postanowili przesłuchać jedynego świadka tych wydarzeń, Jacqueline. Zrozpaczona kobieta wyjaśniła, co robili tego wieczoru. Nie miała pojęcia, czego przestępcy mogli chcieć od jej męża, ale słyszała, że żądali od niego jakichś pieniędzy. Być może zaciągnął pożyczkę u nieodpowiednich ludzi. Może wpadł w jakieś kłopoty albo w hazard. Każda z tych opcji była brana pod uwagę tak samo poważnie jak to, że doszło do tragicznej w skutkach pomyłki. Pomyłki, która kosztowała męża i ojca życie. Następnego dnia rano patrol policji odnalazł zaparkowany przy leśnej drodze samochód. Był to samochód należący do uprowadzonego Paula. Był zamknięty, a kluczyków nie było. Funkcjonariusze wezwali techników kryminalistyki. Sami zabezpieczyli teren, aby nie dopuścić do zatarcia jakichkolwiek śladów.
Gdy specjaliści przyjechali na miejsce, od razu przystąpili do zbierania dowodów. Ślady linii papilarnych z karoserii samochodu oraz klamek i pokrywy silnika zostały zdjęte i zabezpieczone na folii daktyloskopijnej. Przy samochodzie znajdowały się ślady sugerujące, że mogą należeć do kogoś, kto tym samochodem przyjechał. Prowadziły od strony kierowcy do bagażnika, następnie z powrotem do drzwi kierowcy oraz w stronę asfaltowej jezdni. Tam sprawca musiał wsiąść do innego pojazdu. W końcu oględziny przeniosły się do bagażnika. Po jego otwarciu sprawa uprowadzenia zamieniła się w śledztwo w sprawie morderstwa. W bagażniku leżało ciało Paula. Jego ręce oraz nogi były skrępowane taśmą pancerną. Na głowie miał czarny foliowy worek, który w okolicy szyi został szczelnie zaklejony taką samą taśmą, jak ta, którą miał na rękach i nogach. Mężczyzna nie żył od kilku godzin. Samochód został zabezpieczony do analizy, natomiast ciało przewieziono do prosektorium. Sekcja zwłok pozwoliła ustalić, że mężczyzna zmarł wskutek niedotlenienia. Sprawcy, bo ewidentnie musiało być ich co najmniej dwóch, musieli zdawać sobie sprawę z tego, że ich ofiara umierała w męczarniach przez kilka minut. Przez cały czas Paul był świadomy tego, co się z nim dzieje. To nie było morderstwo jak wiele innych. W tym przypadku sprawcy wykazali się ogromnym bestialstwem. Musieli działać w emocjach albo z chęci zemsty. Tym bardziej wątek rozliczenia jakichś rachunków był bardzo poważnie brany pod uwagę. Ponadto na ciele Denata ujawniono ranę głowy, co potwierdzało wersję wydarzeń podaną przez Jacqueline. Para poznała się wiele lat wcześniej w barze. Oboje mieszkali w Belfaście. Paul dopiero co skończył studia i rozpoczynał pracę jako kierownik w jednej z lokalnych firm. Świetnie sobie radził. Był człowiekiem, którego wszyscy lubili. Nie pił, nie wdawał się w konwersacje na temat innych. Ludzie go doceniali i traktowali jak przyjaciela, dlatego też martwili się, gdy oświadczył, że poznał o 4 lata starszą od siebie Jacqueline. Paul pił piwo, gdy ta poprosiła go o ogień. Wywiązała się między nimi rozmowa, później spotkali się kilka razy, aż zostali parą. Z tym, że Jacqueline była znana w mieście. Nie miała dobrej reputacji i uchodziła za kobietę, która nie ma zahamowań w poszukiwaniu nowych romansów.
Wielkim przeciwnikiem ich związku był Ken, przyjaciel Paula. To on namawiał go, aby zakończył znajomość z Jacqueline, bo nie jest warta żadnego mężczyzny. Ale Paul był zakochany, a co za tym idzie, ślepy na argumenty kolegi. Irytował się na komentarze pod adresem swojej wybranki nawet wtedy, gdy obcy ludzie plotkowali o jej kolejnych romansach. W końcu postanowił, że wyprowadzą się poza miasto. Faktycznie Jacqueline lubiła imprezować i to sama. Znikała w każdy weekend i wracała nad ranem pijana. Czasem Paul widział, że po powrocie do domu nie miała na sobie bielizny, którą odnajdywał później w jej torebce. Innym razem zauważył, że jego żona nosi przy sobie prezerwatywy, mimo że oni sami ich nie używali. Ale nie umiał od niej odejść. W tym czasie była w ciąży, a Paul czuł się odpowiedzialny za rodzinę. Mieli ślub i myślał, że dziecko coś zmieni. Dlatego kupił dom poza miastem i zamieszkali w malowniczej okolicy. Przez jakiś czas wszystko wydawało się układać. Jacqueline odpuściła imprezy i zaczęła więcej czasu poświęcać rodzinie. Ale im dłużej to trwało, tym większą frustrację okazywała. Była nerwowa, przeklinała i krzyczała na dziecko i męża. Była nieznośna, co w ekspresowym tempie popsuło ich odbudowaną relację. 44-latka zaczęła znów znikać na całe weekendy. Chodziła po barach i dyskotekach. Ludzie plotkowali, że ma wielu kochanków, a ona nawet się z tym nie kryła. W jednym z barów poznała młodszego o 14 lat Rogera. Mężczyzna był samotny. Nie potrafił zbudować żadnej poważnej relacji, ponieważ był zbyt nieśmiały i łatwo się zakochiwał, co odstraszało potencjalne kandydatki. Ale Jacqueline udało się do niego dotrzeć. Wiedziała, jak go zmanipulować, żeby osiągnąć swój cel. Niedługo później zaczęli się spotykać. Jacqueline mówiła mu to, co chciał usłyszeć. Podnosiła go na duchu, powtarzała, jaki jest dla niej świetny i jak bardzo jej zależy. Budowała silną więź emocjonalną, która miała sprawić, że mężczyzna nie będzie chciał od niej odejść. A gdy ona zagrozi odejściem, ten zrobi dla niej wszystko. Roger szybko się zaangażował. Wyznał jej miłość i nie ukrywał się z uczuciami. Całe miasto widywało ich razem, a ludzie plotkowali, że mężatka prowadza się z młodszym kochankiem, gdy jej mąż zajmuje się jej dzieckiem. Jacqueline rozgrywała swoją grę. Udawała przy kochanku zranioną. Mówiła, że mąż ją bije i planuje odebrać jej wszystko wraz z dzieckiem. Po kilku miesiącach romansu zadzwoniła do Rogera i poprosiła o pilną rozmowę. Płakała i mówiła, że nie chce żyć, że stała się tragedia.
Podczas spotkania z kochankiem powiedziała, że miała dla niego niespodziankę. Była z nim w ciąży i czekała na moment, żeby przekazać radosną nowinę. Ale mąż dowiedział się o tym pierwszy i kopnął ją w brzuch, powodując poronienie. Zemsta mogła być tylko jedna – morderstwo. Po tych słowach Roger nie potrzebował motywacji do działania. Kipiał zemstą i nawet nie przyszło mu do głowy, aby sprawdzić, poszukać potwierdzenia słów kochanki. Kilka tygodni przed porwaniem Jacqueline zabrała dziecko i oświadczyła, że jedzie na zakupy. Była godzina 21, więc dość nietypowa pora jak na wypad do sklepu. Jednak kobieta uparła się na to. Paul nie zamierzał czekać na jej powrót. Był przyzwyczajony do nocnych nieobecności żony, więc położył się do łóżka. Ciszę przerwał hałas dobiegający z salonu. Ewidentnie ktoś po nim chodził. Gdyby to była Jacqueline, włączyłaby światło. Paul wstał z łóżka i po cichu wyszedł z sypialni. Zrobił to na tyle sprytnie, że zdołał zaskoczyć napastnika. Uderzył go w twarz, wywiązała się szarpanina. Zamaskowany mężczyzna uciekł, a policja zakwalifikowała zdarzenie jako włamanie, choć wszystko wskazywało na to, że albo sprawca miał klucze, albo drzwi były otwarte. Ostatecznie przyjęto drugą wersję i sprawa została zapomniana. Między małżonkami było już bardzo źle. Codzienne awantury i donosy o kochanku nie ułatwiały im życia pod jednym dachem. Aż któregoś dnia Paul powiedział dość. Spakował swoje rzeczy i wraz z kolegą Kenem wyjechali na tydzień w góry. Chciał odpocząć, poukładać sobie wszystko w głowie i przygotować się do rozwodu. Jacqueline przewidziała takie posunięcie. Gdyby mąż od niej odszedł, musieliby sprzedać dom, a ona tego nie chciała. Dlatego 44-latka wybrała inne rozwiązanie. Po powrocie męża czekała na niego w domu. Ubrała elegancką sukienkę, zrobiła nienaganny makijaż i zaproponowała wspólne wyjście. Syna oddała pod opiekę teściowej, aby móc spędzić czas sam na sam. Przeprosiła męża za wszystko, obiecała, że z kochankiem jest koniec. Ten tydzień miał ją uświadomić, że rodzina jest najważniejsza. Paul zgodził się na wspólne wyjście. Zaproponował jednak, aby przeszli się spacerkiem i porozmawiali, ale Jacqueline nalegała na wyjazd samochodem. Pięciominutowa droga do restauracji, wspólna kolacja, a następnie bar z muzyką na żywo. Ona nie piła, bo kierowała, za to serwowała mężowi co rusz nowe drinki. Mieszała alkohole i zanim dopił jednego, miał już przygotowanego kolejnego. Aż stwierdził, że już koniec, ma dość.
Nagranie z monitoringu zarejestrowało, jak o godzinie 1:40 para wyszła z lokalu i udała się do samochodu. Kolejna kamera nagrała ich samochód 2 minuty później, kiedy jechali w stronę domu. Według ustaleń do domu powinni dotrzeć około godziny 1:44. Według zeznań Jacqueline, gdy weszli do domu, czekał tam na nich jakiś mężczyzna. Z tego co zaobserwowała, w mieszkaniu był też drugi, ale nie zdążyła się przyjrzeć. Obaj byli zamaskowani i ubrani na czarno. Ten, który czekał na korytarzu, uderzył Paula w głowę kijem baseballowym. Ten stracił przytomność, a wtedy włamywacz rzucił się na nią. Obezwładnił i zaprowadził do sypialni. Tam związał jej ręce i nogi taśmą klejącą i zostawił. Następnie wrócił po Paula. Jego również unieruchomił taśmą. Po chwili dwaj napastnicy wynieśli go z mieszkania i wrzucili do bagażnika suwa, którym przed chwilą wrócili do domu. Samochód odjechał, a wtedy ona zadzwoniła na policję. Przesłuchano sąsiadów oraz Jacqueline. Przesłuchano również Rogera, który zaraz po pogrzebie Paula wprowadził się do ich domu. Jednak nikt nie wiedział, kto był sprawcą. Jacqueline powtarzała, że tamci chcieli jakichś pieniędzy. Sugerowała porachunki mafijne. Od odnalezienia zwłok minęły 3 miesiące. Grupa śledczych ponownie przyjechała do domu, w którym teraz mieszkała Jacqueline z synem i kochankiem. Oficer przedstawił im nakaz aresztowania i chwilę później oboje znaleźli się w pokojach przesłuchań. Pierwszy błąd, jaki popełnili, to połączenia telefoniczne. W dniu zabójstwa Jacqueline aż 20 razy dzwoniła na telefon swojego kochanka. Wiele z tych połączeń zostało wykonanych z lokalu, w którym się bawili. Tak jakby kobieta informowała kochanka o rozwoju sytuacji. Jacqueline opowiadała, że widziała, jak sprawcy pakują jej męża do bagażnika samochodu, ale eksperyment procesowy wyjaśnił, że nie miała prawa tego widzieć, jeżeli mówi prawdę. Po pierwsze, z okna z sypialni, w której sprawca ją związał, nie można zobaczyć podjazdu. Po drugie, gdy policja przyjechała na miejsce, ona wciąż leżała na podłodze w sypialni, a słuchawka telefonu znajdowała się na stoliku. Zatem jak wybrała numer telefonu, skoro miała ręce za plecami? Jej nogi również były skrępowane. Skoro do czasu przyjazdu leżała na ziemi, to czy w międzyczasie wstała, wzięła telefon, wybrała numer alarmowy, wezwała pomoc i znów się położyła na podłogę?
W dodatku śledczych zastanawiał sam moment zgłoszenia wydarzenia. Gdy oficer dyżurny odebrał telefon, Jacqueline płakała i panicznie wzywała pomoc. W trakcie rozmowy dyżurny wyciszył swój mikrofon tak, że słyszał rozmówczynię, ale w jej słuchawce panowała głucha cisza. Wtedy nagle Jacqueline się uspokoiła, zapewne myśląc, że połączenie zostało przerwane. Ale gdy po kilku sekundach oficer znów się odezwał, kobieta ponownie zaczęła przeraźliwie wrzeszczeć. To było zastanawiające. Gdy śledczy dotarli do domu i uwolnili jej ręce i nogi, stwierdzili, że więzy były zdecydowanie za luźne, aby nie można się było z nich wyswobodzić. Kolejnym dowodem w sprawie były bilingi rozmów kochanka. Po każdym telefonie od Jacqueline Roger wykonywał połączenie do swojego przyjaciela Colina. Policja przesłuchała i jego. Mężczyzna zeznał, że faktycznie tego dnia kontaktował się z nim Roger Ferguson. Zaproponował mu pieniądze w zamian za pobicie męża i jego kobiety. Colin się na to zgodził. Według planu miał podjechać pod dom ofiary, a następnie udać się za samochodem. Mężczyzna zeznał, że widział, jak Ferguson wrzuca ciało mężczyzny do bagażnika, ale nie miał świadomości, że tamten nie żyje. Pojechał za suwem i odebrał kolegę z miejsca, gdzie ten porzucił samochód. To jednak nie koniec tej historii. Szczegółowa analiza worka, który ofiara miała na głowie, pozwoliła ustalić, że znajdował się na nim ślad genetyczny Rogera Fergusona i odcisk palca Jacqueline. Jej odciski palców znajdowały się również na taśmie klejącej. Para zaprzeczała zarzutom. Do końca nie przyznali się do winy, choć podczas procesu Ferguson zrozumiał, że został zmanipulowany przez starszą kochankę, która wykorzystała jego wrażliwość oraz uczucie. Historia o poronieniu, która okazała się kłamstwem, sprawiła, że był gotów zabić. Prawda jest taka, że to Jacqueline była morderczynią. To ona założyła mężowi worek na głowę i to ona odcięła mu dopływ tlenu. Kochanek miał za zadanie pozbyć się ciała, ale zrobił to w najgorszy możliwy sposób. Ponadto pozostawił na kierownicy i w wielu innych miejscach samochodu swoje odciski palców. Proces rozpoczął się kilka miesięcy później. Na jaw wyszło, że Jacqueline chciała pozbyć się męża, aby zachować dom i 300 tysięcy funtów z polisy na jego życie, której była jedynym beneficjentem.
Sąd mimo wszystko okazał się łaskawy dla sprawców tego morderstwa. Jacqueline Crimble została skazana na 22 lata bezwzględnego więzienia. Według sądu to ona była pomysłodawcą przestępstwa i ona zaplanowała wszystkie szczegóły. Roger Ferguson za współudział usłyszał wyrok 20 lat bezwzględnego więzienia, a Colin Robertson został skazany na 3 lata więzienia za pomoc w ukryciu ciała. I tak kończy się ten odcinek. Jedna osoba zepsuła życie wielu innym. Pozbawiła swojego jedynego syna rodziców, zmanipulowała i oszukała, a finalnie wpakowała do więzienia człowieka, który się w niej ślepo zakochał. A do tego pozwoliła wciągnąć w to jego przyjaciela. Gdy Jacqueline wyjdzie na wolność, będzie miała 65 lat. Dziękuję Wam za kolejny odcinek i zapraszam na kolejny już w najbliższy wtorek. Życzę Wam spokojnego i bezpiecznego tygodnia. Do usłyszenia.